Jak myślicie, ile tego tu jest? <laughs> Ja mam policzone co do sztuki. O, Maniek, Maniek, licz. Słuchajcie, jadę na skup, gdzie skupują butelki. Skupują stłuczkę szklaną. Tego będzie więcej oczywiście, bo mam troszkę więcej. Cześć, Maniuchor. 273 butelki po 40 groszy. Ktoś powie mało, a ja powiem dużo, bo ja za to nie płaciłem. To jest pozbierane. Natomiast sprzedaję w hurcie 273 od razu po 40 groszy, co daje tam jakieś 105 zł. Nie wiem. Jadę przy okazji, jadę wyrejestrować samochód, który sprzedałem, czy jak to tam zgłosić, nieważne. Ale zanim, to zobaczcie jeszcze to, co tutaj dopadłem. Browar Żywiec, taka krata. Ona rok leżała w worku zamknięta, wypsikane tam było, nafukane preparatem na te kołatki, to co tutaj wiercą te dziurki. To znaczy to są już dziury wylotowe. Jak widzicie taką dziurę, to znaczy, że tego roboka już tam nie ma. On już zjadł, co miał zjeść. Spójrzcie, ja nie wiem, jakie to są lata. Browar Żywiec. Nie wiem czemu, przypuszczam, że jakieś wczesne lata PRL-u, bo normalnie to był arcyksiążęcy browar, nie? W Żywcu, a tutaj jest tylko browar Żywiec. Przypuszczam, że jakieś, nie wiem, lata 50., 60., nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, jakie butelki tutaj wchodzą, chociaż zaraz możemy to sprawdzić. No, te z PRL-u są za małe, a te z dwudziestolecia międzywojennego za duże. No i teraz pytanie, chyba że wiecie co, bo to jest... Aha, to jest 0,3 litra, czyli tutaj połóweczka będzie pasowała. No i powiem wam, że półlitrówka też nie pasuje, ma dziwne luzy. Czyżby to była skrzynka dedykowana do jakiegoś konkretnego rodzaju butelki? Patrzcie, co się dzieje. Ja mam w swojej kolekcji tutaj butelkę z częściową etykietą 0,3 litra, arcyksiążęcy browar w Żywcu, ale to się nie zgadza z tym, co tutaj jest napisane, ale tak spróbuję, nie uszkadzając etykiety. Zobaczcie, jak ulał normalnie pasuje. Pytanie, czy to jest od tych butelek. No pasuje po prostu idealnie. Te mają za duży luz, te to już w ogóle, natomiast te małe 0,3 litra też były napełniane piwem. Mam taką butelkę z etykietą oryginalną z dawnych lat. Natomiast o, no to jest ciekawostka. Wchodzi jak ulał do każdego. Tak czy inaczej, skrzynkę mam, skrzynka żyje, a dom, z którego ją wyjąłem, już dawno nie istnieje. Także tak to jest z urbexami. Jak jest, odpowiedzcie sobie sami, a ja nie czuję, że rymuję. Jezus Maria, myślałem, że leci. No, to by była strata. Dobra, my się zabieramy za pakowanie tego ustrojstwa. Dopakujemy jeszcze stłuczki szklanej. Zobaczymy, ile tego wyjdzie.
Tak to wygląda. Samochód zapakowany, tu są buteleczki w skrzynkach, w workach i luzem. A tutaj mamy co? Stłuczkę szklaną. <laughs> Zobaczcie tutaj, to przyszło kiedyś w paczce od Ukiego ze Szczecina. Pozdro, Uki, przyjacielu. Szczeciński ogień. Także uważajcie na takie wynalazki. Żona jadła, ale nic nie mówiła, nie zionęła później ogniem, także chyba jest zjadliwe. <laughs> I oczywiście dzięki, Uki. Co miałem powiedzieć? Jak widzicie, szkło znalezione, szkło z domu. Ja kupuję większość rzeczy w szkle, ale jako ja nie piję, ale buteleczki z wódki, PRL. No jest tego wszystkiego tutaj masa. Po dżemach, nie dżemach, po jakichś winach. Także częściowo chociaż wywiozę, bo mam tego troszeczkę więcej. No jeszcze raz tyle można powiedzieć. Także, a że jadę przy okazji do urzędu, no to troszkę surowca wrzucimy w obieg, nie? Ta kupka tam jest moja. Butelki też już na swoim miejscu. Ja jestem <laughs> opróżniony do zera. Jedziemy dalej załatwiać sprawy. 9:03. No przyznaję, troszkę zaspałem. Poziom wody się obniżył o jakieś dobre 30 cm. No ale też ostatnio za bardzo nie padało. Natomiast oglądałem ostatni odcinek u Wojtasa, z wczoraj dokładnie, a nieważne, który jest ten, tak czy inaczej dzień po dniu. U niego jest susza. On ma glebę jak dosłownie popiół, a u mnie jest wszystko mokre, zmazane, ubabrane, nie? Taka różnica. Dzieli nas ile? 60 km. No ale nieważne. Robię kolejne odwierty, żeby sprawdzić, czy coś jest. Tu jest ściągnięta baza szklana, którą zostawiłem ostatnio. Kolejne buteleczki wychodzą, ale naprawdę śmieci jest bardzo mało. Tu nie ma nic zupełnie, także w tą stronę nie ma sensu iść. Zobaczymy, jak będzie w tamtą stronę, bo tutaj jakieś, o, szkła, takie rzeczy. Wiem, Jarku, wiem, przepraszam, bez rękawiczki. <laughs> Przyjąłem reprymendę. O, następne będzie z rękawiczką. Pozdrawiam cię, Jarku. I co? I nic, i kopiemy. Jak będzie coś ciekawego, to się włączę, a jak nie, to się też włączę. <laughs> Postanowiłem troszeczkę głębiej zejść i nie wiem, o co chodzi za bardzo, bo tu jakiś złom wychodzi, ale to już jest za głęboko. O, tyle się z tego nada. Tyle jest elastycznego, ale to nic, wrzucimy. Tu jest jeszcze jakieś szkiełko. Tu się rudo zrobiło, ale zastanawiam się, dlaczego tak nisko to zeszło. To też się nada.
Ciach. Ale chyba fałszywy alarm. No tam coś rzęsi. Ja, to resztki tej blachy. No i dobra. I jak widzicie, w górę też nie ma sensu iść, bo w zasadzie nic nie wychodzi. A lecimy tam. A jednak szósty zmysł mi powiedział: idź w górę, Artur, a nie w bok, jeszcze spróbuj. No i już na takiej większej głębokości zaczynają się jakieś męty, farfucle. Tu jest talerz, tu jest jakiś, o, złomik. Złomik cieszy, to wiadomo. Dobrze, wrzucimy sobie. Ale pytanie, czy to nie jest tylko wierzchołek góry lodowej? Oby nie. Dorwiemy się do tego potłuczonego talerza i sprawa, to nie jest talerz, to jest szkło. Ale to nie jest szkło opakowaniowe, tylko jakiś klosz. Ale tu jest chyba talerz. O kurczę. No. No ale widzicie, wychodzi talerz, a pod talerzem gleba, no. Jakieś takie pojedyncze, nie, czyli znowu fałszywy alarm. O, tu się wbiło w słoik od razu. O kurczę, zobaczcie. Leki. No dobrze, wybieramy. Tu musiało być chyba jakieś wesele, powiem wam. To jest akurat jakaś, nie wiem, papa, coś takiego, ale ja mam już pół torby potłuczonych orężadówek. To jak w jednym miejscu, to jest, kurde, nienormalne. A wiecie, jak kiedyś wyglądały te wódka w butelkach zwrotnych, orężada w butelkach zwrotnych, no i nie wiem. Może było tak grubo, że się tym rzucali. O, to też jest orężadówka. Brązowe, białe, zielone. Wszystko jest rozwalone. Także nie wiem, co mam o tym myśleć. No chyba, że... A, to nie jest orężadówka. To jest, wiecie co to jest? To jest w taką rybią łuskę. Agnieszce z Sulejówka. Aga, uściski ci przesyłam. Podobają się te butelki. To jest po radzieckim syropie do wody. Tylko ta tutaj była poddana wysokiej temperaturze, bo jest, widzicie to? O, spłaszczona. Coś gdzieś się paliło w okolicy. Być może tutaj suche trawy się zapaliły. Znaczy się zapaliły, no wiadomo, kto się podpalił. O kurczę.
A wiecie, że wypalanie traw to się wydaje błahe, że a tam popali się chwilę i tego, ale to generuje taką temperaturę, że te wszystkie dżdżownice, o, wije i inne, no giną po prostu na głębokość iluś tam centymetrów w głąb. Także jak szkło się potrafi, wiecie, przytopić, spróbujcie w ogóle przytopić butelkę, nie wiem, w ognisku. Zobaczcie, jaka do tego jest potrzebna temperatura. Ja w kafloku robiłem eksperyment, bo gdzieś tam wyczytałem, że kaflok może wygenerować temperaturę do nawet 900 stopni, wiecie, i wsadziłem sobie kiedyś na ruszt buteleczkę. Ona oczywiście popękała od razu, no bo wiadomo, szoku termicznego doznała, ale no nie to, że się stopiła, ale się zdeformowała, nie? Spłynęła w dół, że tak powiem. Także tam jest taka temperatura. O, tu też jest orężadóweczka. Także to, że tutaj jest coś przytopione, to znaczy tylko o tym, że no, było tutaj grubo. Tutaj albo gdzie indziej, gdzie ta butelka wcześniej występowała, leżała, czy nie wiem. Wątpię, żeby ją do pieca ktoś wrzucił, bo tutaj nie ma popiołu, nie? Także takiego z pieca. O to mi chodzi. Ale za to jest syrop. O. Zagadka dla was. <laughs> Co tu nie jest korzeniem? 3 sekundy na odpowiedź. Raz, dwa, trzy. To nie jest korzeń. To jest aluminium. Najprawdziwsze. Jak ktoś zauważył, to gratuluję. Torba ze szkłem jest pełniutka praktycznie. Trochę śmieci jeszcze wybierzemy i będzie można znikać, nie? O, świetnie. U, jakaś mucha mi tutaj nad głową zabziuczała. To do śmieci. No i tak to widzicie. Kopałem tu, było grubo, skończyło się. Kopnąłem tu. Przez chwilę było grubo. O, jeszcze jakieś szkło i też się skończyło. Także to nie jest taka klasyczna zwałowa, jaką znamy wszyscy z lasów, pól, ugorów. Tylko jakieś takie rozrzucone coś, rozwleczone. O, złomik. Klucz rowerowy. No, takie rzeczy. Złomik, dobra rzecz. A, <laughs> widzicie, sam się zrobiłem. To też nie jest korzeń, tylko aluminium. No to dobrze, bo nie zauważyłem.
I tak się stanęło, że zadzwonił do mnie Jarek Szyszka. Pozdro Jarecki, oczywiście. I tak sobie gadaliśmy, gadaliśmy o tematach ważnych i mniej ważnych. A tutaj odsłoniłem sobie, zobaczcie, co sobie odsłonił Artur. Najprawdziwsza miedziuszka. Złomik. Dwie maści na ból rzyci. Ta jest nawet pełna, także jeszcze do użytku. Oczywiście wpadnie do leków. I tu jest chyba pierwsza cała musztardóweczka. Znaczy mam nadzieję, że jest cała, bo jest przywalona jakąś cegłą. O, właśnie taką. No na razie jest ok. O kurde. Na razie jest ok. Tu jest jakaś butla. Ech. No, butla jest potłuczona, bo słychać. Patrzcie, cała. O, jeszcze za niej cegła wyleciała. O, z puddingiem. <laughs> Ciekawe jaki smak. <laughs> Bagienny. No dobra, poszło. Fajnie, do umycia i albo pójdzie na targ staroci, pchli targ, targ starości, jak ja to mówię, nazwijcie to jak chcecie, albo zostawię ją sobie u siebie. Zobaczymy. A ta jest rozbita chyba. Ja, ta jest rozwalona. Właśnie taką cegłą dostała i się nie łostała. Ale nic. Kopiemy sobie dalej. Jeszcze chwilkę, ponieważ niestety, ale, znaczy stety, niestety oczywiście, szkło, taszkę ze szkłem mam już w zasadzie pełniutką. O, tak to wygląda. To jest, wiecie, jak zawsze, no nawet nie jest takie ciężkie. Śmieci. Tu wywaliłem taki wór po ziemniakach. Myślałem, że on będzie pełen butelek, bo tam spod niego trochę wyszło, ale jednak okazało się, że nie. I zobaczcie, jak jest fajnie czyściutko. Tam się szpaki w ogóle drą. O, Jakubastka na szorcie. Pozdro Sebastian, przyjacielu. A ja wam teraz pokażę filmik, co u mnie szpaki na winogronie robiły.
Najlepsi pracownicy do zbioru owoców miękkich.
I tak to wygląda. To są kombajny do owoców miękkich, tudzież też nie miękkich, bo chyba winogron nie jest zaliczany do owoców miękkich, ale nieważne, powiem wam. Ja tam te wszystkie winogrona uprawiam, tfu, uprawiam. Tam jest taka dzicz stworzona tylko właśnie dlatego, żeby kosy, kokosy, inne szpaki przylatywały i sobie podjadały, nie?
Tak to jest, bo on się nadaje, ten winogron, w zasadzie tylko chyba do wina, bo ma bardzo twardą, cierpką skórę, a miąższ ma słodki. O, tu jest jakaś butla, nie? O, patrzcie, co sobie Artur wyjął. Rułeczkę. No to dobrze, to chyba tu trzeba kopnąć teraz. A tu zamiast złomu wychodzi puszka z farbą, tudzież po farbie. Takie dziadostwo. No ale dobrze, do hasioka poleci. I fly away. O, idzie jakiś złomik chyba. I fly away. O kurde, co to jest? Aha, a, jeszcze nie wyjdzie. Połamał się, a nie wyjdzie. Łańcuch znowu. Oh, glory! Jest łańcuszek, a tu jest but. O! But Będzin. <laughs> Podeszwa. A tu jest chyba dalsza część łańcucha. O, ale siedzi. O. Po drodze muszą być jakieś słoiczki oczywiście. Kurde, ale siedzi, powiem wam. Ja palca nie wetknę. O. <laughs> Kurde. Ja łańcuch jeszcze się nawet rusza. Ale to może świadczyć o tym, jak głębokie jest złoże. Zobaczcie, jaki fajny łańcuszek. Oh, glory. Jest? Jest, super. Do urobku. Patrzymy, co jest dalej na głębokość łańcucha. Są tu jakieś cegły, jakiś gruz był wywalany i przypuszczalnie w tym wszystkim te złomiki się zawieruszały. No i fajnie. I no jakby te jeżyny tak nie przeszkadzały, bo tu jest, zobaczcie, co tu jest, liany, a jeżyny, no one jednak są dosyć ciężkie do zerwania. O, można się nieźle namęczyć, natrudzić. A to jeszcze ma kolce. Ja mam dzisiaj troszkę grubsze rękawice. Takie fajne. O, zobaczcie. Jeszcze więcej łańcucha. Ha. No i fajnie. Ostukamy, oczepiemy i będzie do huty.
I buch, moi kochani. Kopię, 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 kopię. Trochę szkła. Aż tu nagle, patrzcie. Jaka popielniczka słodka. Ktoś chyba rzucił palenie i wyciepał dobrą popielniczkę, bo jest nieuszkodzona. No i takie rzeczy. Targ starości. Ja wiem, że palenie już jest nie w modzie, ale część ludzi dalej pali jednak, więc może się komuś przyda. Kurczę, miałem iść w lewo, a idę w prawo, słuchajcie. O, i tu jest znowu fajny przykład na działanie temperatury. Była temperatura, no widać, że była. O, smoczek się zrobił z butelki. Tu jest jakiś złomik. Nie da się złamać, więc jest ok. Tu też jest jakiś złomik. O, w coś uderzyłem. Ja, reszta tej butli chyba. Ja. No ciekawie to jest rozwleczone, muszę wam przyznać. Też jest spłaszczona, czyli była w całości, pewnie popękała od temperatury. No ale teraz trafi po raz kolejny do wysokiej temperatury, ale już w innych celach. Normalnie myślałem, że granat, słuchajcie. Patrzcie, jakie jajko fajne. Takiej butelki to jeszcze nie wyjąłem w całości. W środku płyn. Uwaga. Jak to było w tym szorcie, się bojałem. No bojam się, ale powącham. Nie pachnie. Nie wiem co to, <laughs> ale fu, osa. Flakon fajny, nie? Osa, sio. Jak się zachowujemy w przypadku osy? Kto wie? No nic nie robimy, nie odganiamy, nie tego, bo to tylko ją sprowokuje. Tak samo w przypadku szerszeni i innych takich, co tam przylecą i straszą bzyczeniem. Ja wiem, że to jest nieprzyjemne, ale ja moje dzieci nauczyłem: zamrzyj w bezruchu, ona sobie poleci. No i tak najczęściej się dzieje oczywiście. O, pomijam takie sprawy jak to, że na przykład w skrzynce na listy obok naszej osy zrobiły sobie gniazdo. No i ruch ręki mojej w kierunku skrzynki spowodował niepokój. No i zaraz było dziabnięcie, nie? Patrzcie, jaki złomik idzie. Zaraz było dziabnięcie, no i dopiero wtedy u mnie następuje likwidacja, bo póki nic nikomu nie robią, no to żyjemy w zgodzie, nie? Ale jak już przekroczą pewną granicę, tak samo w furtce w Starym Zamku zrobiły sobie, to jest chyba z jakiegoś motocykla, co? Jakiś chlapacz czy coś takiego. Nie wiem. Zrobiły sobie osy gniazdo.
Normalnie w dziurce od klucza, wiecie? No i mówiłem dzieciom, słuchajcie, nie zbliżajcie się tego, one sobie tam te larwy wyhodują i się zawiną i będzie spoko, nie? No ale pewnego dnia Jaśko się chyba zapomniał, chyba to był Jaśko, no i był atak, no i następnym krokiem był mój atak na to gniazdo. Oczywiście wiecie, jaki jest mój sprawdzony sposób na takie gniazda. Ostatnio w trzepaku też, gdzie się dzieci huśtają, likwidowałem gniazdo. Dezodorant na alkoholu, DAF, jakieś tam FA czy inne Nivea i zapalniczka, tudzież zapałki, fru i jest po gnieździe. Tak to załatwiam, ale tak jak mówię, póki granica nie zostaje przekroczona, ja nie reaguję. Dopiero jak najczęściej osy niestety przekraczają tą granicę, bo mylnie odczytują ruchy ludzkie, nie? Ja im się w sumie nie dziwię troszeczkę, ale mogłyby być troszkę bardziej powściągliwe. No a tak, wiadomo, wjeżdża miotacz ogniem do akcji i jest po sprawie. U, wungiel, dobrze. No tak jak widzicie, orężadówki sypią się wszystkie potuczane. Dwie uratowałem, wpadły do obiegu. A w ogóle to ja już kończę, moi kochani. Jutro jadę samochód wyrejestrować i będę przejeżdżał koło skupu szkła. Także białe poleci do tego skupu. Śmieci do śmieci. Trzymajcie się, papaty. Dzięki w ogóle, że jesteście, że <laughs> słuchacie tych moich pierdolet, jak to mówią. Ale czasem człowiek musi sobie pogadać. Trzymajcie się, papaty. Cześć, Manioch. <laughs> No ja wiem, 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 wiem. Zaraz mi tam potłuczesz. Słuchajcie, cztery paczki do mnie przyszły. Trzy od Ewy. Tak jak ona tutaj wydrukowała. Zabawki za darmo. Nie, Maniuś? Cześć, ty jesteś gość. Tutaj jest, ja czegoś takiego jeszcze nie widziałem na oczy. Wałek elektryczny do malowania. Tooltech, elektryczny wałek malarski. O, z instrukcją. Nie mam pojęcia, jak to działa, ale może sprawdzę. Słuchajcie, zabawki. Tu jest, o, co to za zając? Maniek! No patrzcie gościa, no. A tu Ewunia przysłała, zobaczcie, dżemy wiśniowe i ogóreczki kartuskie. Kartuskie, ja myślałem, że kaszubskie, a Kartuzy na Kaszubach w sumie. Maniusiu, ty nie jesz przecież ogórków, no. Maniek się nie słucha, popsuł się. Słuchajcie, to jest mega. Mongoł, jakiś Tatar <laughs> z Cepeli za 350 zł. Patrzcie, jak mnie tutaj zaczepia. No co za gość. No nie da mi nakręcić, nic mi nie da. Także oryginalna świeca z czasów słusznie minionych, ale jest mega, naprawdę. Do tego świeczuszki zapachowe, powidełka, przetwory i inne rzeczy. No i tutaj jest w ogóle... Maniusiu, czekaj, bo Mańka muszę trzymać z daleka. No, jak go trzymać z daleka? No pieszczochami, wiadomo.
Słuchajcie, zestaw brydżysty z Ćmielowa. Jest to mega, naprawdę bardzo mi się podoba. Ten pomarańcz jest obłędny w ogóle. Coś pięknego. Ewuniu, naprawdę bardzo Ci dziękuję. A tu przyszły, zobaczcie, będą kotlety z cukinii, wiadomo, z gdańskiego ogródka u Ewuni. <laughs> I kable obok do obierania. A tutaj jest on, Maniek. Tak, a tutaj jednocześnie przyszła paczuszka od Mirka i Justyny. Słuchajcie, Justynka zrobiła dla dzieciaków. A nie, zlitujże się, ja nie mówię o tobie teraz. Uciekaj. Dla dzieciaków. Patrzcie, no, no co za gość, no. Psujesz mi ujęcia, Maniek. No. To jest Hollywood, no. Tam dzieciaki biegają. Oj, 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 robi się niebezpiecznie. Dobra, muszę tutaj zabezpieczyć to. Maniuś, ale ty jesteś naprawdę, ty jesteś taki niegrzeczny. Dobra, moi kochani, <laughs> bo tego nie nakręcę. Zobaczcie, co Mirek wyjął w lesie z Justyną. Franciszek Karpiński w Warszawie, jakieś leki. Mega, chyba tu jest 1,5 kilo kapsli z Niemiec i z Polski. Bardzo stare znicze. Tu jest w ogóle szpitalny kielonek do tego, do podawania leków. Saracen mi ostatnio taki przyniósł. I Saracen przyniósł mi też masę innych szkiełek, w tym truciznę, ale to pokażę wam innym razem. No i do tego jakieś inne szkiełeczka, <laughs> bagnet, akumulator. Patrzcie, co tu jest napisane. PKP Made in Poland. Coś dla miłośników kolei. No i oczywiście słodkości. Dzieci już mi tutaj atakują, żeby jeść słodkie. No i cóż mogę powiedzieć. Bardzo naprawdę. A, to jest jeszcze mega. Justynka zrobiła, zobaczcie, bo ona w rękodziele siedzi, tak powiem. Robi takie cudeńka. Stary słoik wyjęty z lasu, ubrany w podkolanówki. <laughs> Nie wiem, jak to powiedzieć. Może służyć za świecznik. Tutaj Mirek z Justynką wszystko opisali. Bardzo, naprawdę, bardzo <laughs> wam dziękujemy. Ten kot, ta ośmiornica naprawdę mega. Świetne wykopki, świetne fanty. Tak, tak, Maniek. Bardzo, naprawdę, bardzo dziękuję mu. Ewuniu, Justynko i Mirku. No nie wiem, jak ja wam się odwdzięczę. Nie mam zielonego pojęcia, ale jakoś się odwdzięczę.